Yo, hej, cześć, siemanko, ja jestem BezBet, a to jest kolejny odcinek z Forza Horizon pięć, gdzie najpierw będziemy tuningować, a potem testować wybrany przeze mnie samochód. I tak, ogólnie wiem, że w poprzednim tygodniu nie było żadnego odcinka, no ale akurat tak niefortunnie się trafiło, że w piątek była Wigilia, w sobotę i niedzielę był pierwszy i drugi dzień świąt e, i troszeczkę wypadłem z formy, bo też formy znaczy, bo nie grałem w Forza przez dosyć długi okres, ale myślę, że to nadrobimy, a od nowego roku, mam nadzieję, będzie na pewno więcej streamów. Eee, znaczy mam nadzieję, że będzie więcej e, streamów niż e, w tym roku, bo w tym roku, no muszę przyznać, dużo to się na moim kanale nie działo, oprócz e, pod, teraz właśnie w sumie pod koniec roku e, to odcinki z Forzy. Ale myślę, że po nowym roku, czyli od jutra, możliwe nawet już, że pierwszy dzień nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, tak? Dzisiaj jest na pewno trzydziesty pierwszy? Tak. Eee, będziemy, będziemy, będziemy robić więcej streamów, gdzie no wiadomo, tak? Będzie może Forza, e, znaczy może, może co ja mówię. Forza to na pewno będzie, będzie jakiś live z Forzy, będzie Minecraft może, jakieś tam inne gierki, to się zobaczy, e, ale na razie myślę, że możemy wejść do garażu i stuningować e, jakiś samochód. Jak w poprzednim odcinku było coś z Europy i już troszkę było tych samochodów z Europy, to teraz myślę, że możemy wziąć jakiś samochodzik e, z Azji. Może będzie to jakiś fajny azjatycki samochodzik. Tylko najpierw by trzeba popatrzeć, jakie tu są e, azjatyckie samochodziki. A może od razu sobie filtrujemy na... Na, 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 na... Eee, nie wiem, ja się nie znam tutaj. Dobra, ciul to. <laughs> Po prostu będziemy patrzeć i może natrafimy na jakąś fajną markę Honda. Honda N S X R? Mm, brzmi ciekawie. N S X R dwa tysiące pięć, czy to starsza? To starsza chyba. W sensie, kurde, nie, szczerze, ja bym ją chciał przetestować ze względu na te tylnie światła. Według mnie te tylnie światła, one, one po prostu leżą cudownie, nie? To jest piękne malowanie i to takie japońskie styl. Hmm. Teraz nie wiem, czy wziąć to, czy wziąć to, ale chyba wezmę to, ma więcej pobrań i, i więcej polubień. A weźmy to. To jest w sumie ten sam artysta, więc nie ma co się rozczarowywać, bo to na pewno będzie ładne i to w sumie wiem, bo już od tego artysty mam trochę. O tak, te światła, ale nie wiem, one mi się strasznie podobają. Dwa wydechy takie. Ta, podoba mi się. Jak w sumie zawsze nie zawiodę się od tego artysty.
Eee, zapisywanie. Ojejku, dawno naprawdę nie było odcinka z Forza. <laughs> Ale dobra. Wracamy w wielkim stylu, właśnie z N S X-em. Możemy podnieść maskę, czy to jakoś od boku? Nie, tu może... Nie, chyba maski nie można podnieść. Można światło puścić, można wejść do środka. Nawet nie, maski nie można pod-, podnieść. Rozczarowujące troszkę. Enter, a nie, przepraszam, to, e, exit to był ten escape. E, tuning i ulepszenia i oczywiście ulepszamy e, silnik. Nie pamiętam jaki powinien być. E, nie pamiętam jaki był w N S X-ie. Tu mamy trzy dwa litra L sześć, tu mamy V osiem. I tu mamy, o, jeden cztery, oj, znaczy przepraszam, jeden sześć. Pod wyścigi rajdowe, ale nie, to, to standardowo zostajemy przy naszym stokowym, e, silniku. Zostaniemy, myślę, z tym tył napęd, zobaczymy jak to będzie się sprawować pod drift. Oczywiście dajemy podwójną turbosprężarkę, bo czemu by nie? Czemu by nie? E, szczególnie, że to jest japoński samochód, to tutaj chyba będzie bardziej pasować. Przepraszam, musiałem sprawdzić najpierw wydech, zanim to powiem. I tak, chciałem powiedzieć, że bardziej do japońskich samochodów raczej będzie pasować, e, turbo, e, będzie pasować turbo, aniżeli jakaś s-, em, supercharger. <laughs> A supercharger to jednak jest, e, no, bardziej do Amerykańców. I w sumie już mam pomysł, co w następnym odcinku, e, będzie robione. Chyba się też już domyślacie. E, wyścigowe. Nie wiem, czy pod drift robić ten sam. A, rób, robimy pod drift. Mamy tak ładne malowanie, że nie możemy. Nie możemy tego. Yy, no, zapomniałem, co chciałem powiedzieć i trudno. Ale tak, dobra. E, e, nie wiem, czy to cokolwiek nam da, jakbyśmy ustawili dziesięciobiegową. Widzę, że przy dziewięciobiegowej jeszcze sterowność nam idzie w górę. Znaczy, to są znikome tutaj te wartości. Ale zawsze coś. Możemy też... Hmm. Nie, to, to nie. No chociaż. A, damy sobie tą. Jak nie ma żadnych e, takich tych na czerwono, no to git. Wyścigowe, rajdowe, driftowe. No driftowe. Mechanizm różnicowy sobie damy. Opony też do driftu, tylko nie pamiętam, które to były. Uliczny, sportowy, mieszanka do czegoś tam. Wyścigowe, do, tu jest do driftu, dobra. Mamy do driftu i oczywiście poszerzenie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Już mamy <laughs> przekrzywione opony. No to tak, tutaj nie widać chyba za bardzo. A tu już widać, tu już było widać. Dobra, zostawiamy sobie wszystko stokowe i sobie możemy tutaj zmienić. Możemy... A, taki no po prostu kaczki z dyfuzorem.
I tu, nie, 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 nie. Co prawda daje to dużo, ale to po prostu, to nie pasuje, okej? To do N S X-a nie. Albo ja mam jakieś inne bezguście, ale jak dla mnie to już jest samym sobie ładnym spoilerem. A widziałem, jak ktoś ściągnął tą pokrywkę, to, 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 to pseudo spoiler i było tylko takie psiu, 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 psiu. <laughs> I to wyglądało ładnie, naprawdę, to wyglądało ładnie. E, kup, enterem, nie spacją. Uff. Dobra, i możemy przy okazji właśnie przetestować nasz samochodzik. Jak to będzie się sprawować w drifcie? Uuu, ale był lag. Hmm. Jakoś tak super to się nie y, ślizga, jak na przykład moje dwa inne wozy. Ale na pewno jest w tym potencjał, tylko trzeba będzie zmienić tam dyferencjał i ewentualnie ewentualnie jeszcze bardziej te koła przekrzywić, bo tylnie to nie są w ogóle przekrzywione. Oj, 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 tak, dobra. Coś mówiłem o tym, że wyszedłem w prawy, z pra-, e, kurde, tak, z wprawy. Ładnie. Dobra, damy sobie geometrię na maksymalnie zaniżonej. Damy sobie tutaj oczywiście podprędkość, żeby te biegi były duże, bo tu nie chodzi właściwie o prędkość, tylko tu chodzi o to, żeby biegi były duże. Tak też zrobimy. Trzeci bieg będzie... W sumie nie. Zrobimy tak, że pierwszy bieg będzie mm, całkiem krótki. Drugi bieg też będzie krótki, ale za to trzeci to będzie masakrycznie długi. Czwarty też będzie niczego sobie. Piąty będzie tak gdzieś do... no tutaj i ten będzie na samym dole. Okej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy już tu przekrzywienie. Yy, znaczy no, standardowo, ale do osiemdziesięciu. Ej, wydaje mi się, że tym tuningiem poprawiłem to. Ewentualnie w ciągu tych dwóch minut mój skill, e, wzrósł o całe trzydzieści procent. Ale nie, szczerze, teraz to tym da się driftować. Normalnie, legitnie da się driftować. Dobra. W sumie e, tepnijmy się tak czy siak tutaj w to miejsce. Standardowo, przepraszam, nie chciałem. E, Ło, ale mi przejechał tej. No, ziomeczek nieźle. Dobra, i co prawda jest to samochód do driftu, ale przetestujmy go również w szybkiej jeździe. I mam nadzieję, że trzystu pięćdziesięciu dobije. Swoją drogą tak długo nie grałem, że trafik dodali tu do gry na online, bo kiedyś pamiętam, nie, nie było kompletnie trafiku. Nie dało się tak jakby, znaczy jak był online, to nie było tych samochodów takich i praktycznie nie można było mieć kolizji z kimś. No chyba że grało się ze znajomym, no to ze znajomym można było mieć kolizję. Ale tak poza tym, to dosłownie nic. A jak się grało w trybie offline, to nie dość, że byli drive, drive mistrze, czy jak się na nich mówiło, no po prostu wasi koledzy, tylko że po prostu A I i do tego właśnie normalne A I. A i przy dużej prędkości ten samochód się tak dziwnie zachowuje, tak jakby chciał się ślizgać, ale nie mógł. I z tego co widzę trzysta pięćdziesiąt nie dobijemy, ale może trzysta trzydzieści jakieś, proszę coś. Taka liczba byłaby fajna. I myślę, że jak najbardziej osiągalna. Szczególnie, że tu będzie taki zjazd. Znaczy teraz troszkę stracimy na prędkości, ale zaraz zyskamy dosyć dużo. trzysta trzydzieści trzy, o tym mówiłem. I teraz zobaczymy, co się będzie działo tutaj. trzysta czterdzieści. O! trzysta czterdzieści zauważyłem. I sądzę, że to jest maksymalna prędkość. Um, tak, trzysta czterdzieści. Ale ten wydech też dobry jest. Oj, ten wydech dobry jest. Przy redukcji biegów ten wydech. A trzeci bieg to naprawdę to, to jest klęska dla tego samochodu, jeżeli chodzi o wyścigi. On się tak wolno buja. Ale po trzecim biegu już nie jest tak źle, w sensie... O, ej, bez, bez y, żadnego hamulca, ani ręcznego, ani normalnego. Tak, takiego drifta walnął. Troszeczkę pod prąd, ale to nie szkodzi. My i tak sobie tędy zjedziemy w driftowym stylu. Okej, no i co, drodzy widzowie? Ale strzela nam ten wydech.
Turbo się nawet nie odzywa. Nie wiem, co ja zrobiłem. A, pod H jest yy, klakson, zapomniałem, ale dobra, walić to. E, ogólnie to chciałbym wam już podziękować, bo praktycznie dobiegamy do końca tego filmu, ale wy jeszcze zostajecie do samego końca, czyli jeszcze jakieś pięć minut filmu będzie, ponieważ był test szybkości, był test, można by powiedzieć, e, driftu, ale został nam jeszcze, jeszcze raz tryb, e, test driftu oraz test dźwięku, gdzie ja po prostu będę siedzieć cicho, przejdziemy przez te tutaj trzy tunele i gdzieś w tym miejscu będziemy kończyć i ja już będę się nie odzywać. Więc jedynie co mi pozostało, to podziękować wam, że zostaliście prawie do samego końca. E, Możecie również zostawić łapkę w górę i subika na kanale, jeżeli tego jeszcze nie macie, bo tego kontentu, który widzicie teraz, będzie na kanale więcej. A z dwa tysiące dwudziestym drugim będą nawet e, live'y, więc myślę, że warto tutaj zostać. Em, także już bez zbędnego przedłużania. Ja zostawiam wam z dźwię-, stawiam was z dźwiękiem tego samochodu, a ja już się wyciszam. Trzymajcie się, cześć!